Witajcie kochani, dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić taki piękny kocyk. Do zrobienia tego koca używałam różnych włóczek, co wpadło mi w oko, co kolorystycznie podpasowało, więc nie będę Wam mówić o konkretnych, o konkretnych włóczkach, bo to zupełnie nie ma sensu. Jedne były grubsze, drugie były cieńsze. Grubsze przerabiałam pojedynczą nitką, cieńsze przerabiałam podwójną. Koc ma dwa na dwa metry, więc jest naprawdę, na, to jest taka koc narzuta, jest bardzo ciepły na duże łóżko. E, I na wysokości, jak i na szerokości mamy tyle samo kwadratów, czyli osiem. I każdy z tych kwadratów składa się z e, sześciu takich rządków, które zaraz Wam pokażę, jak zrobić, czyli mają raz, dwa, trzy, cztery, pięć i tamte mają jeszcze jedno, ale uznałam, że do próbki nie jest, nie jest nam potrzebny aż taki duży, żeby mieścił mi się, żeby wszystko mieściło mi się w kamerze. No to przechodzimy do szydełkowania. Do tej akurat włóczki wybrałam rozmiar szydełka z banderoli, czyli sześć milimetrów. Taką zalecają, takie szydełko wybrałam i bierzemy się do roboty. Zaczynamy sobie od magicznego kółeczka, od Magic Loopa. Zostawiamy sobie trochę tutaj tej włóczki, tę stronę i bierzemy tą od kłębka. Teraz robimy, mamy tutaj taką małą pętelkę na szydełku i robimy trzy oczka. One zastępują nam pierwszy słupek. Teraz robimy jeden słupek i jedno oczko. Teraz robimy trzy słupki, trzy słupki i jedno oczko. Kolejne trzy słupki I jedno oczko. I kolejne trzy słupki. I mamy tak. Dwa słupki, przerwę, trzy słupki, przerwę, trzy słupki, przerwę. A potrzebujemy czterech takich kompletów, trzech słupków. Więc skoro tutaj mamy dwa, dorabiamy sobie jeszcze jeden. Ciach. I teraz to magiczne kółeczko musimy sobie zamknąć, więc za tą niteczkę, którą kazałam wcześniej zostawić, ciągniemy i ściągamy mocno. Kółeczko nam się zamyka. Właściwie to już nasz mały kwadracik. I teraz tutaj jesteśmy przy tych trzech pierwszych oczkach, które zrobiliśmy i wbijamy się w pierwsze od góry. Tutaj mamy pierwsze oczko, drugie oczko i trzecie oczko. Pierwsze od góry, trzecie od dołu. Wbijamy się pod dwie niteczki i robimy oczko ścisłe. Nasz mały kwadracik z przerwami na, na, na krańcach, z tymi oczkami, mamy już zrobiony. Drugi rządek jest bardzo prosty. To robimy kolejne trzy oczka, które udają nam następny słupek. I w kolejnym oczku robimy ponownie słupek. Teraz mamy tutaj tą przerwę, to jedno oczko, więc robimy w nim dwa słupki, jedno oczko i w tej samej dziurce znowu dwa słupki. I teraz w każdym kolejnym oczku, czyli w trzech, mamy jeszcze trzy słupki do kolejnego, do kolejnej dziurki, robimy po jednym słupku. I ten pierwszy, widzicie, on się tutaj wyłania, to oczko jest tak trochę ukryte, ale tam też musicie się wbić. Nie możecie go pominąć, wtedy robótka może się skręcać. Znowu mamy kolejną dziurkę i znowu robimy tak samo, czyli dwa słupki, oczko Dwa słupki. Cały czas w tej samej dziurce. W tej samej dziurce mamy dwa słupki, jedno oczko łańcuszka, dwa słupki. I teraz jedziemy dalej, czyli w kolejnych trzech oczkach musimy mieć po jednym słupku. Mamy to. Kolejna przerwa, czyli powtarzam jeszcze raz. Dwa słupki w tej dziurze, nie w żadnym oczku, tylko w dziurze. Jedno oczko i znowu dwa słupki. Dalej znowu w trzech oczkach od trzech słupków pod spodem po jednym słupku. Tutaj mamy raz, dwa i trzy słupeczki zrobione, więc mamy ostatnią, czwartą przerwę i w tej czwartej przerwie, znaczy w tej, w tej czwartej dziurce na rogach robimy dwa słupki, oczko, dwa słupki. Po tych, po tym wypełnieniu dziurki, czyli dwa słupki, jedno oczko, dwa słupki, jeszcze się ukrywa nam jeden słupek, który musimy przerobić. I teraz zamykamy oczkiem ścisłym, tak jak w Magic Loopie, wbijamy się w pierwsze oczko z tych trzech oczek od góry i robimy oczko ścisłe. I mamy taki już malutki kwadracik. I teraz generalnie pokażę Wam jeszcze kawałek dalej, ale w każdym okrążeniu jest dosłownie ta sama zasada, tylko zwiększa Wam się ilość oczek poprzez nadrabianie tych, e, tych e, tutaj e, krawędzi, żeby to wychodziło jak kwadrat. I robimy trzy oczka łańcuszka i po jednym słupku w każdym oczku, aż dotrzemy do tej dziurki. Dobra, dotarliśmy do tej dziurki i teraz w tej dziurce dokładnie to samo co wcześniej, czyli dwa słupki, oczko i dwa słupki. I teraz jedziemy dalej. Pamiętajcie, że tutaj przy tej dziurce pod spodem to pierwsze oczko, jak widzicie, pierwszy, pierwsze oczko z pierwszego słupka jest tak delikatnie ukryte. Ono mi teraz wyskoczyło. Nie zapomnijcie o przerabianiu ich, bo kwadrat będzie Wam się skręcał.
I jedziemy dalej. I tak sobie przerabiamy jeden słupek w jednym oczku, aż dojdziemy do kolejnej dziurki. I w ten sposób e, przerabiamy cały kwadracik, e, aż będziemy mieli taki, taką wielkość, jaką chcemy. No ja tutaj mam e, Magic Loopa już zrobionego, on jest tutaj. E, do tego mam pierwszy rządek. Pierwszy rządek jest, pierwsze okrążenie jest tutaj. No i już zaczęłam kolejny i tak sobie zróbcie. I teraz zabierzemy się za zszywanie tych dwóch y, elementów. Y, one są takiej samej wielkości, więc mają taką samą liczbę oczek. To jest no, dosyć ważne ze względu na to, że no, ułatwia nam to późniejsze zszywanie. Przeszłam na druty pięć milimetrów, troszeczkę mniejsze ze względu na to, na druty, na szydełko, ze względu na to, żeby ten, yy, to zszywanie było ciaśniejsze. I teraz tak, yy, no z racji samego wyglądu tych kwadratów, koc ma prawą i lewą stronę yy, i zszywać będziemy na lewej stronie, ale na przykład w tym różnokolorowym wariancie, który widzieliście na początku, yy, to zszywanie jest, jest widoczne, na prawej stronie jest widoczne w ogóle, na lewej stronie jest widoczne, ale um, jakby w wielokolorowym wariancie to dodaje takiego uroku i kocyk mm, wygląda dobrze i z jednej, i z drugiej strony, chociaż dedykowaną prawą ma tam, gdzie wyłaniają nam się te najładniejsze słupki w tym, w tych kwadratach. Składamy sobie te słupki na połowę, stronami lewymi na zewnątrz. Robimy sobie pętelkę tradycyjną na krańcu włóczki i samym brzegiem naszych kwadratów są te oczka, te wolne przerwy, które robiliśmy wcześniej. Wbijamy się pod obie te przerwy, przeciągamy włóczkę i zaciągamy jedno oczko. I teraz tak, lecimy. Nie ma nic prostszego. Tu formuje nam się warkocz i tu formuje nam się warkocz. I w każdym z tych, pod każde to oczko, pod każde podwójny ten warkocz, pod, pod dwie niteczki będziemy się wbijać i zbierać. I teraz tak. Wbijamy się tutaj pod dwie nitki i w drugim kwadracie w to samo, tak jakby oczko równoległe, również pod dwie nitki. Tak to wygląda. Przeciągamy włóczkę i zaciągamy Kolejne oczko, wbijamy się tak samo i tutaj również kolejne. Przeciągamy i przeciągamy. I tak po prostu robimy oczko po oczku aż do samego końca, czyli do dziurki wolnej po drugiej stronie. No i mamy to. Ja dotarłam do ostatniej dziurki, zrobiłam sobie tutaj y, ostatnie, ostatni półsłupek i tak to wygląda po tej stronie. Wszystko się pięknie zgadza. Tutaj jest właściwie praktycznie niewidoczne, a z tyłu wygląda to w ten sposób. Przyznajcie, że wcale nie tak źle. Tutaj wychodzi taki piękny warkocz. I tak to właśnie wygląda. Góra, dół, z każdej strony ta sama zasada zszywania. Prawą stroną do prawej strony składamy, lewe są na zewnątrz, także nie powinniście mieć absolutnie żadnych problemów. Do zrobienia frędzli, to są również bardzo proste frędzle. Yy, korzystam z tego koca już drugi rok i żaden z frędzli się nie odwinął, kompletnie nic się z nimi nie stało. Yy, więc yy, jak najbardziej taki sposób wystarczy, nie trzeba to w żaden inny sposób zabezpieczać. I teraz obcięłam sobie kilka takich yy, kawałeczków włóczki na takiej długości, jaką tam sobie wymarzycie, że tak powiem. I pokażę Wam na przykładzie rogu, bo tutaj y, dziurka jest największa. Ja sobie tam odliczyłam na brzegach już y, mniej więcej ilość oczek i na przykład y, w tamtym kocu jest chyba co cztery, co pięć oczek. Y, po prostu robiłam sobie taki frędzel. Wezmę sobie większe szydełko, bo trochę tych, yy, tych nitek tutaj mam. Wbijam się w tą dziurkę na rogu lub w oczko, które wybierzecie. Przeciągam sobie to. Zrobiłam to szydełkiem ze względu na to, że jest po prostu łatwiej. I tu w tą pętelkę, trochę może za krótkie te sznurki zrobiłam, przeciągamy całość. I zaciągamy. Mocno, nie żałujcie tego zaciągania. I zobaczcie, nie dość, że ten brzeg zrobił się tak zupełnie kanciaty i ta pętelka tak ładnie wykończyła, ona z drugiej strony wygląda w ten sposób. Więc ja wybieram to zakończenie tej pętelki, żeby było na lewej stronie, a to, żeby było na prawej. Tak ładnie wygląda. I nic więcej, to jest już po prostu to. Ewentualnie mogę sobie te y, frędzelki ładnie Podciąć na tę samą długość. Zobaczcie, jak to pięknie, jak to pięknie wygląda. Znacie już instrukcję obsługi dosłownie całego koca. No jest to trochę robótki. <laughs> To jest nawet duża robota, bym powiedziała. To są sześćdziesiąt cztery kwadraty. E, trochę nad tym seriali, trochę odcinków serialu nad tym przesiedziałam. E, ale to jest miła, przyjemna robota, nie trzeba za dużo myśleć, liczyć oczek, sprawdzać wzorów, bo po prostu te kwadraty są bardzo proste. To wszystko, bardzo dziękuję za oglądanie. Jeśli macie jakieś pytania, to śmiało zapraszam. E, jeśli macie jakieś pomysły na nowe tutoriale, to też zapraszam. E, no i cieszę się, że jest Was coraz więcej. E, do zobaczenia w kolejnym tutorialu.